Do połowy września zmieni się łącznik prowadzący od ulicy Armii Krajowej do Szkoły Podstawowej numer dwanaście przy ulicy Topolowej. Suchostrzygi mają zyskać ładne miejsce do spacerów i odpoczynku. Prace trwają już od jakiegoś czasu.
Termin zakończenia inwestycji piętnastego września i robimy taki pasaż, a, gdzie będą mogli wszyscy chodzić, tak do, dotychczas, ale on jest dostosowany także do osób niepełnosprawnych, e, szczególnie do osób niewidomych, jak również dokładamy małą architekturę i mnóstwo zieleni. Tak naprawdę najbardziej chodziło nam o tą zieleń. Tam będą i skalniaki, i kwiaty, i krzewy, i, e, i drzewka, także no, myślę, że ożywi to, to miejsce i, i, i tam będzie mnóstwo ławek, tak, gdzie będzie można odpocząć mamy z dziećmi. Myślę, że to się fajny, fajny taki deptaczek stworzy w tym miejscu.
Oprócz zieleni i małej infrastruktury w postaci ławek, na miejscu pojawiły się też elementy nawiązujące do kolejarskich tradycji Tczewa. W pobliżu tego miejsca nie brakuje tak zwanych kolejowych bloków. Mowa między innymi o semaforze i fragmentach torowiska. To ostatnie jednak wzbudziło sporo emocji. Mieszkańcy przecierali oczy ze zdziwienia, że chwilę po rozpoczęciu jego montażu ruszył demontaż. Co było tego powodem?
W pewnym momencie mm, pojawiły tam się podkłady kolejowe. E, ale nie tylko, bo będzie i żuraw, i będzie, czy już nawet jest semafor. Dowiedziałem się, że te podkłady mogą, mogą, zaznaczam, mogą być szkodliwe. A skoro mogą być szkodliwe, to jeżeli my zwracamy, a już mam na tym punkcie naprawdę bzika, żeby wszystkie chociażby zabawki, które w tej chwili kupujemy, siłownie, które kupujemy, miały atesty, żeby nie daj Boże nikomu się nic nie wydarzyło, postanowiłem, że je zdejmujemy. To nie chodzi o to, czy je badaliśmy, czy nie badaliśmy. To jest tak niewielki koszt w tej całej inwestycji, że postanowiłem, żebyśmy je zdjęli i zastąpili materiałem certyfikowanym, który utrzyma to wszystko w tej samej konwencji. No i e, to jest też odpowiedź na wnioski mieszkańców. No, nawet jeżeli jest jakiekolwiek podejrzenie, no ja nie mógłbym spać spokojnie, gdybym z taką świadomością, że któreś, nie daj Boże, dziecko czy ktokolwiek przeze mnie zachorował.
Ostatecznie kolejowe podkłady będą drewniane, ale nie nasączone żadną substancją. Zagospodarowanie łącznika będzie kosztowało około pół miliona złotych.